Witam wszystkich uczestników dziewiątej już edycji Ligi Traderów, jednego z najdłużej rozgrywanych w Polsce konkursów o charakterze tradingowym. W tym filmie krótko omówimy najważniejsze zasady, które niewiele różnią się od tego, co widzieliśmy w poprzednich edycjach. Na ekranach widzą Państwo zwycięzców poprzednich 8 edycji. Jeszcze nie zdarzyło się, aby ktoś dwukrotnie wygrał, aczkolwiek była jedna osoba, która dwa razy zagrała w wielkim finale. W tym roku szukamy dziewiątego triumfatora. Obrońcą tytułu jest Ksopina. Krótkie przypomnienie zasad. Konkurs odbywa się, konkurs ma charakter rozgrywek sportowych, rywalizują gracze w bezpośrednich pojedynkach. Typowanie odbywa się na forum, nie można dać takiego identycznego typu, co nasz przeciwnik z meczu, to znaczy może być ta sama para walutowa, lecz ten sam instrument finansowy, lecz musi być inny kierunek, więc jeżeli ktoś gra na wzrosty, to my używając tego samego instrumentu musimy grać na spadki. Typujemy w sobotę rano, mamy czas do niedzieli do godziny 23. Zaczyna się wtedy mecz dwudobowy, w środę są wyniki i całą środę także do godziny 23 możemy oddawać swoje typy w kolejnej kolejce spotkań. I ten mecz trwa przez czwartek i piątek i w sobotę rano znowu mamy wyniki danej kolejki. Liczenie wyników odbywa się metodą procentową, więc bierzemy cenę otwarcia w kolejki weekendowej, cenę otwarcia tygodnia, czyli albo świeca poniedziałkowa, albo też niedzielna cena otwarcia. Porównujemy to z ceną zamknięcia świecy wtorkowej. W ten sposób liczymy wynik zaokrąglany do dwóch miejsc po przecinku. Tak samo w środę, całą środę mamy czas na oddawanie swoich typów i liczymy wynik jako otwarcie świecy czwartkowej, dziennej i zamknięcie tygodnia, czyli zamknięcie świecy dziennej z piątku. W bezpośrednich pojedynkach może paść remis. Remis wychodzi wtedy, kiedy różnica między zawodnikami, między oddanymi typami sięga co najwyżej 0,20%. Jeżeli więc pierwszy zawodnik oddał typ poprawny, który Jego instrument zarobił 0,45%, drugi zawodnik oddał typ, którego kurs w ciągu 2 dni zmienił się o 0,65%. Różnica więc wynosi do 0,20%, więc stwierdzony wtedy jest remis. Punktacja jest taka jak w poprzednich sezonach, a więc kładziemy nacisk na oddawanie zyskownych typów. Typ zyskowny to typ, który ma przynajmniej 0,00 lub wyżej, lub jest więc dodatni. Jeżeli więc oddaliśmy typ, który w 2 dniach kurs zmienił się na naszą korzyść, jeżeli typowaliśmy wzrost, kurs rzeczywiście wzrósł, interesuje nas górna część tabeli dotycząca typów zyskownych. Otrzymujemy wtedy 3, 2,5 lub 2 punkty. Jeżeli nasz typ jest stratny, nieudany, możemy otrzymać co najwyżej 1 punkt w zależności od wyniku meczu. Następnie więc porównuje się to, czy nasz typ jest lepszy od typu przeciwnika. Jeżeli jest lepszy i jest zyskowny, mamy 3 punkty. Natomiast jeżeli nasz typ jest stratny, ale typ przeciwnika jest stratny i wynik jest gorszy, otrzymujemy 1 punkt za wygrany mecz. Jeżeli przegramy mecz, na przykład obydwa typy były zyskowne, jednak nasz rywal oddał jeszcze lepszy typ, jeszcze bardziej zyskowny, mecz przegrywamy, jednak za to, że oddaliśmy typ zyskowny, otrzymujemy 2 punkty. W przypadku remisu, jeżeli różnica między graczami wynosi do 0,20% i obydwoje oddali zyskowny typ, otrzymują obydwoje po 2,5 punktu. Jeżeli obydwoje oddali typ stratny, porównywalny, właśnie mieszczący się do 0,20% różnicy, obydwoje otrzymują pół punktu. Natomiast jeżeli jeden gracz na przykład walutę czy instrument, który typował na wzrost i ona wzrosła na przykład o 0,1%, natomiast drugi gracz typował na wzrost, jego instrument jednak spadł o na przykład 0,1%, czyli ma typ nieudany, my mamy typ zyskowny, jednak różnica nadal wynosi do 0,2%. To gracz, który oddał typ zyskowny, otrzymuje za remis 2,5 punktu. Gracz, który przegrał, który miał typ nieudany, za zremisowany mecz otrzymuje pół punktu. Więc cały czas kładziemy nacisk na to, aby oddawać udane typy, a ten element sportowy, czyli porównywanie się z graczem z naszego meczu, jest na dalszym tle. W ten sposób przyznajemy punkty. O kolejności w grupie decyduje przede wszystkim ilość punktów. Jeżeli ilość punktów jest taka sama między dwoma czy trzema zawodnikami, w drugiej kolejności decyduje wynik procentowy łączny. Sumujemy więc wyniki wszystkich spotkań i kto miał lepszy wynik procentowy łączny, awansuje dalej. Jeżeli tu także będzie idealny remis, Decyduje bezpośredni pojedynek w starciu tych dwóch zainteresowanych rywali. Liczy się tu dokładny wynik, nawet więc jeżeli był remis, liczy się ten wynik procentowy. Kto uzyskał lepszy w tym starciu, będzie awansował dalej. Schemat organizacyjny dziewiątej edycji będzie podobny jak w większości, jak w zasadzie w siedmiu poprzednich edycjach. Tylko pierwsza edycja była nieco krótsza. Składać się będzie konkurs więc z trzech faz grupowych. W każdej fazie zagra, w każdej grupie będzie prawdopodobnie sześciu zawodników i awansować będzie trzech, czasami czterech zawodników z każdej grupy. Wszystko zależy od ilości zgłoszonych zawodników. Po każdej fazie grupowej przeprowadzany jest ranking, na podstawie którego tworzona jest następna faza grupowa, a także faza pucharowa. I ranking powstaje na podstawie właśnie uzyskanych punktów w grupie w taki sposób, aby w kolejnej fazie grupowej ci, którzy dobrze typują, którzy zdobyli najwięcej punktów, trafiali w grupach na słabszych teoretycznie zawodników. Po każdej fazie jest przeprowadzany właśnie taki ranking. Po pierwszej fazie grupowej liczba punktów uzyskanych w swojej grupie razy 1. Drugą fazę grupową tworzy się właśnie na podstawie takiej, że gracze z najwyższą liczbą punktów z pierwszej fazy trafiają na tych, którzy zyskali najmniej punktów. Po drugiej fazie liczy się nadal liczbę punktów z tej pierwszej fazy razy 1 oraz liczbę punktów uzyskanej w drugiej fazie razy 2, czyli sumujemy całość konkursu, jednak większy nacisk kładzony jest na aktualną formę zawodników, czyli na tą trudniejszą rywalizację w drugiej fazie grupowej z lepszymi już zawodnikami. W ten sposób suma punktów decyduje o tym, kto do której grupy trafi w fazie trzeciej, także najlepsi gracze trafiają na teoretycznie słabszych zawodników, więc warto te punkty zdobywać. Po trzeciej fazie liczymy także liczbę punktów z pierwszej fazy razy 1, liczba punktów z drugiej fazy razy 2 i liczba punktów uzyskanych w tej trzeciej, ostatniej fazie grupowej razy 3. I taki ranking zdecyduje o tym, kto na kogo trafi w fazie pucharowej. Gracz, który zyskał najwięcej punktów w tych trzech fazach, trafi na tego, który zyskał najmniej punktów z tych trzech faz grupowych, czyli pierwszy zagra z 16, drugi z 15 i tak dalej. Tyle, jeżeli chodzi o zasady, życzę wszystkim powodzenia i jak zwykle niech zwycięży najlepszy.